Witam Państwa bardzo serdecznie. Janusz Michallik się kłania. Borussia Dortmund, Bayern Monachium. A jestem pewny, że wszyscy oglądaliście. Myślałem, że znudzi mi się oglądanie Bundesligi bez kibiców, a nie tak dawno rozmawiałem na ten temat z kanałem sportowym i w tym kanale właśnie żeśmy rozmawiali, co jest lepsze, czy jest dobrze tak, żeby nie słuchać kibiców, czy jest... Ale i ja byłem przeciwko temu, ponieważ zawsze, zawsze myślałem, że to jest sztuczne, także wiedząc, że to jest sztuczne, to się tak tego nie odbiera. Ale dzisiaj muszę powiedzieć inaczej, ponieważ ja myślę, że to była bardzo dobra sprawa, bo dała ona temu meczowi ogólnie energii, obydwu drużynom, bo myślę, że Bayern Monachium, mimo to, że to byli kibice tylko właśnie Dortmundu, a też jakoś to odbierali, grali właśnie w takim rytmie, w takim tempie przez całe 90 minut. Widzieliśmy zresztą od Borussii Dortmund to bardzo szybko, w pierwszych 30 sekundach Erling Haaland miał tą szansę, Boateng wybił ją z linii. Nie była to bardzo dobra szansa, umówmy się, ale mimo wszystko te pierwsze ataki należały do Borussii Dortmund, ale w sumie jak się popatrzy na ten mecz, to trzeba powiedzieć, że to jest ósmy z rzędu majster dla Bayernu Monachium. A dla mnie Dortmund musiało ten mecz wygrać. Mieli gdzieś tam szansę, ale wydaje mi się, że w ciągu całego meczu widzieliśmy Bayern Monachium, który wiedział, że może w sensie atakowania nie był to najlepszy ich mecz, ale potrafili zorganizować się tak, szczególnie po tych 15 minutach i z tym pressingiem właśnie, i to był ten taki counter-pressing, to była rewelacja. A możecie też się zapytać oczywiście, dlaczego dzisiaj jestem ubrany z orzełkiem na piersiach też, bo właściwie to więcej niż o meczu, już trochę na ten temat powiedziałem, chciałem właśnie powiedzieć o dwóch Polakach, w których grali w tym meczu. Trochę mniej o Robercie, zaraz wrócę do Łukasza Piszczyka, bo dla mnie to jest ważniejsze. Robert dzisiaj nie grał, bo nie mógł grać. Tak, w ogóle skrzydła nie funkcjonowały prawie kompletnie. Serge Gnabry po jednej stronie, Kingsley Coman po drugiej stronie praktycznie nic nie zrobili. Nie tylko już nie chodzi o same wrzutki, ale nawet w sensie, że ogrania swoich zawodników jeden na jednego, czy może pociągnąć do końca i coś tam na ten pierwszy słupek czy drugi zagrać. To jest gdzieś tam problemem. Może on nie jest problemem dla Bayernu Monachium w Bundeslidze w tym roku, może nawet nie będzie w Champions League, ale ciężko jest takim zawodnikom właśnie wejść do takiego poziomu, jeśli chodzi o nawet psychikę przeciwnika, jak to był Arjen Robben czy Frank Ribéry.
Robben oczywiście kręcił 3 czy 4. Jak kręcisz 3 czy 4, to wiadomo, że gdzieś tam w tym polu karnym jeden czy dwóch jest otwarty. Robert Lewandowski na pewno strzelił, nie patrzyłem na statystyki, ogromną ilość bramek od niego, jeżeli tylko Robben chciał oddać piłkę, bo <laughs> przeważnie jak wchodził do środka na tą lewą nogę, to strzelał. Ale często potrafił znaleźć Roberta. I tak samo Frank Ribéry po drugiej stronie, na lewej stronie, w zupełnie inny sposób, bo właśnie on był, który potrafił pociągnąć może jak nikt. Ja do tej pory nie wiem, jak to Ribéry robił, bo nawet nie jest lewonożny, ale szedł do samego końca, do końcowej linii, że praktycznie zagrywał tą piłkę, broniąc, żeby ona nie wyszła z boiska. Także na pewno pamiętacie tę sytuację. Zawsze się dziwiłem, nie potrzebował dużo, dużo miejsca, żeby ograć zawodnika. Często ogrywał go właśnie na linii końcowej boiska i gdzieś tam zagrał do tyłu, Robert dołożył stopę, czy może jakaś tam była wrzutka taka krótka i z głowy strzelił. Także jak patrzę na Comana czy Serge Gnabry, no wiadomo, że im tego brakuje, to jest doświadczenie, to jest jednak muszą chodzić w wielkich, wielkich butach, jak to się mówi, po takich zawodnikach. Także dzisiaj Robert nie grał nic, ale nie musiał, bo pracował tak samo jak Thomas Muller, Goretzka i Joshua Kimmich grał niemożliwie. To, co on gra już od dłuższego czasu, ale szczególnie po tej przerwie w tych trzech miejscach. Już zapomnijmy o tej bramce, bo wiadomo, że Burki powinien ją wyłapać, ale sam fakt, że potrafił zobaczyć to i to spróbować, ale to, co robił w destrukcji, to, co robił w poruszaniu się, to, co robił w czytaniu gry, to było doskonałe. Ale właśnie chciałem na sam koniec porozmawiać o Łukaszu Piszczku, bo dla mnie to jest jeden może z największych sukcesów piłkarskich, jeśli chodzi o Polakach. Może nawet taki sam, jak, może jak mnie zrozumiecie dobrze, nie większy od Roberta Lewandowskiego. Ponieważ jak ja patrzę na Piszczka, jak patrzę na Bundeslidze, żeby grać taki długi okres czasu w takiej dobrej lidze, w takiej wielkiej drużynie, bo mimo wszystko Borussia Dortmund jest wielką drużyną, ilu tam miał trenerów i u każdego zawsze, zawsze grał. I już nawet mówił, że nie przestanie grać, podpisał teraz jeszcze jeden kontrakt. Na takim poziomie równym to, co on gra. I nawet dzisiaj uważam, że oczywiście on zszedł pod koniec meczu, no, to było bardziej taktyczne, spowodowane tym, że oczywiście Dortmund szukało bramki, czy nawet dwóch, żeby jeszcze mieć jakąś szansę. Ale jest to dla mnie coś specjalnego. Wszyscy wiemy, jakim jest człowiekiem, wszyscy oczywiście nie da się go nie lubić, ale ja dobrze wiem, grałem przeciwko niemieckim drużynom, grałem przeciwko Niemcom, przeciwko reprezentacji. W Bundeslidze nie grałem, ale oczywiście mam mnóstwo kolegów, którzy tam grali i na pewno wy wszyscy znacie opowieści wielu. Bundesliga jest bardzo ciężka. Ja nie mówię, że cudzoziemcom jest łatwo gdziekolwiek indziej, ale mi się wydaje, że jest trochę tak specyficznie W Niemczech, szczególnie dla cudzoziemców, może nawet dla Polaków w pewnym sensie. I to się zmieniło przez lata, także nie chcę tu o tym mówić, ale na pewno było 10, 15, 20 lat temu, ale on już tam tak długo gra, że tam nie ma zmiłuj się. Tam przychodzić do drużyny na pierwszym treningu, masz korki w plecy. Nie tam, że jakiś ślizg <laughs> w plecy, od razu na dzień dobry, bo tam jednak jest walka, chcą ci od razu powiedzieć, tam nie ma to, że kolega to je, oczywiście jest drużyna, jak już się do niej wprowadzisz i złapiesz ten respekt. Oczywiście tak jest na całym świecie, że zawodnicy popatrzą się, jak widzą, że zawodnik potrafi grać i potrafi pomóc, to wiadomo, że jest przyjęty gdzieś do tej drużyny, ale mimo wszystko jest ta rywalizacja o tą pozycję i on tą rywalizację nie tylko wygrał, ale utrzymał na takim poziomie przez tyle lat. To jest dla mnie, nie chcę powiedzieć, że niebywałe, ale może jeśli chodzi o zawodników polskich za granicą, to jest gdzieś tam niebywałe, bo nie mogę sobie tak naprawdę przypomnieć tylu zawodników polskich, którzy potrafiliby na tym poziomie grać. Mówimy o Lewandowskim oczywiście, Zbigniew Boniek i co? No, może zapominam, ale chciałem właśnie spędzić troszeczkę czasu nad nim, ponieważ dwóch Polaków grało przeciwko sobie w wielkich derbach, w wielkim meczu, który naprawdę oglądał cały świat. Bo mimo wszystko, nawet przed pandemią, to wiadomo, że jak Borussia Dortmund z Bayernem Monachium grały, to dużo ludzi oglądało, ale tym razem Łukasz Piszczek i Robert Lewandowski był oglądany przez wszystkich i mimo to, że Robert nie miał może dobrego meczu, ja patrzyłem się na Piszczka i on jednak robi to swoje w każdym meczu. A to, ja wam muszę powiedzieć, nie jest łatwe. No oczywiście chyba pamiętacie nawet ten wślizg na Robercie w pierwszej połowie. To było fajnie popatrzeć i chciałem mu oddać no może taki mały hołd, jeśli chodzi o jego całość kariery w Bundeslidze, bo naprawdę jest to rewelacja. Także mam nadzieję, że Wam się to podobało. Jak nie, to powiedzcie mi, a jak się Wam <laughs> podobało, to też możecie na pewno, ale w każdym razie do następnego razu. To po raz pierwszy robię na tym swoim kanale tak po polsku, także to trochę inaczej. Do zobaczenia.